Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem senator Henryk Maciej Woźniak, Platforma Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
Kandydat na posła z ramienia Platformy Obywatelskiej. Panie senatorze, w serwisie...
Dodajmy dwudziesta druga pozycja.
dwudziesta druga pozycja. Panie senatorze, w serwisie widzieliśmy materiał kolejny z debaty, która odbyła się w piątek w Wojewódzkiej Bibliotece. Miałem okazję poprowadzić tę debatę. Pan senator, pani poseł Elżbieta Rafalska, pan poseł Jan Kochanowski i Robert Kuraszkiewicz z P J N U. Jak pan ocenia teraz, tak po weekendzie, może nie na gorąco, ta, tamtą godzinę?
Ja nie widziałem relacji dzisiaj po południu. Jestem w Zielonej Górze i stamtąd jadę do Warszawy. Mam nadzieję, że jeszcze jak wrócę pod koniec tygodnia, może na antenie telewizji Odra zobaczę jaką, jakiś fragment tej relacji, bo jestem bardzo ciekaw, jak to z drugiej strony kamery wypadło, bo z, z tej strony, z której siedziałem, uważam, że to był dobry pomysł i, i cieszę się, że te propozycje, moją propozycję zaakceptowała pani poseł Rafalska i pan poseł Kochanowski i uzgodniliśmy, że zrobimy to wspólnie. Później P J N zechciał się bardzo mocno dołączyć do tej, do tej konferencji. No i oczywiście przyjęliśmy, bo, bo o Polsce trzeba mówić w gronie naj, jak najbardziej reprezentatywnym, maksymalnie szerokim. Ja uważam, że poruszyliśmy, dzięki panu redaktorowi, bo przecież to pan redaktor przygotowywał program i, i pytania, myśmy w to nie ingerowali. Udało się poruszyć kilka ważnych tematów. Padło wiele, moim zdaniem, ważnych słów, propozycji rozwiązania istotnych kwestii dla naszego regionu, ale także kwestii o charakterze programowym w skali całego kraju. Była też okazja, żeby odświeżyć pamięć, jak chociażby w sprawie szpitala. Ja przypomniałem, że wiele lat temu zgłaszałem do prokuratury tę sprawę z zarzutem niegospodarności rządzących wówczas województwem. Prokuratura odmówiła wszczęcia postępowania, uważając, że jakkolwiek wymiar finansowy jest ogromny, bo ponad dwieście milionów zadłużenia szpitali w Gorzowie, ale nie uznała, że jest personalna odpowiedzialność czyjakolwiek za ten stan rzeczy. A więc cały szereg ważnych, moim zdaniem, tematów, które gdzieś tam oczywiście są poruszane, ale fajnie moim zdaniem, przede wszystkim fajnie dla tych, którzy oglądają, bo przecież my to nie robimy dla siebie, tylko dla widzów, dla mieszkańców regionu, miasta, spojrzeć na polityków, którzy siedzą przy jednym stole i mają przecież różne, często mniej, często bardziej różne zdania na wiele ważnych kwestii, bo to pozwala wyrobić sobie opinię, pogląd i to jest duża zasługa pana redaktora za sprawność tej debaty i taki jej charakter rzeczowy, merytoryczny, nieawanturniczy, no i oczywiście słowa wdzięczności dla telewizji Odra.
Obiektywnie, panie senatorze, jako właśnie ten, który byłem prowadzącym i obserwowałem, pomimo że jesteście z różnych opcji politycznych, w wielu sprawach mieliście wspólne zdanie.
Zwłaszcza w tych sprawach regionalnych to przecież trudno się różnić, jeśli zdajemy sobie sprawę, co tak naprawdę jest ważne dla Gorzowa, dla regionu. I dobrze, że, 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 że padły słowa, które w, w dużej mierze są kompatybilne, że, że wzajemnie się uzupełniają, zazębiają, bo to oznacza, że możemy budować porozumienie na rzecz rozwiązywania istotnych problemów Gorzowa, możemy współdziałać ponad podziałami, a, a dla sukcesu to jest ważne. To nie o to chodzi, żeby się przepychać i, i, i pokazywać, kto ile zrobił, kto więcej, kto mniej. Ważne, żeby dla dużych problemów, dla ważnych spraw, takich jak Akademia Gorzowska, Park Przemysłowo-Technologiczny, zagospodarowanie kompleksu Szpitala Miejskiego dawnego przy ulicy Warszawskiej i wiele innych drogowych, infrastrukturalnych, być w porozumieniu, bo wtedy zawsze łatwiej o sukces.
Panie senatorze, podczas wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę Archiwum Państwowego, tam też wielokrotnie było mówione, że to pańska duża zasługa, że archiwum będzie budowane w Gorzowie, ale ja bym chciał zupełnie inny wątek, bo tak stojąc tam aura była nie najlepsza.
No tak.
Podeszła do pana starsza pani, mówiła: panie senatorze, dlaczego pan nie jest prezydentem Gorzowa?
No to złożona historia i już całe młode pokolenie gorzowian wyrosło, które tamtych historii nie pamiętają z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Tak się...
Ja pamiętam, zaczynałem pracę dziennikarską, kiedy
Był pan bardzo młodym wtedy człowiekiem wchodzącym do, do zawodu.
osiemnaście lat.
No właśnie. Myślę, że to nie pora i nie czas mówić, dlaczego tak się stało, a nie inaczej. Oczywiście te słowa...
Nie, bo ja bym chciał wrócić do tego, czy będzie pan prezydentem Gorzowa.
A to przyszłość pokaże. <laughs> Mamy przed sobą innego rodzaju wybory, wybory parlamentarne i mój wysiłek i moja aktywność koncentruje się na tym, by pokazać dobrze gorzowianom i mieszkańcom regionu Dobry, ciekawy program Platformy Obywatelskiej. Także i to, co dotychczas przypomnieć w życiu robiłem po to, by zbudować wiarygodność tej propozycji programowej i uzyskać akceptację, uzyskać zaufanie mieszkańców. To jest dla mnie dzisiaj ważne, a te słowa, jak pan redaktor przypomniał, to powiedziała pani Stanisława Janicka, osoba ciesząca się ogromnym szacunkiem, nestorka środowiska archiwistów gorzowskich, która to, to, to jest wielki zaszczyt dla wszystkich, którzy mieli tę okazję być zaproszeni do złożenia podpisu pod aktem erekcyjnym. Pan doktor Aleksander Rymar uznał, że osoba o takich zasługach, osoba tak szanowana powinna mieć ten przywilej złożenia podpisu pod aktem erekcyjnym. Ja także cieszę się z tego, że mogłem to zrobić. Pan redaktor wspomniał, że, że oczywiście w liście ministra kultury i dziedzictwa narodowego pan Bogdan Zdrojewski, pan minister, wspomniał o, o, o tym moim zaangażowaniu na rzecz budowy nowego gmachu, nowej siedziby Archiwum Państwowego. Cieszę się z tego, bo, bo to pokazuje, że możemy się uczciwie w życiu publicznym traktować, ale to nie jest jakaś tam wielka, wybitna zasługa. Ja po to jestem, żeby wspierać wszystko dobre, co się dzieje w Gorzowie i w województwie. Wszelkie pomysły z archiwum jestem związany od czasów, że tak powiem, jak naj, najdawniejszych, jeszcze zanim byłem prezydentem Gorzowa. Wspieram te wszystkie działania. Nawet mogę powiedzieć, że pani profesor Daria Nałęcz-Lipińska, która była szefem archiwum, archiwów państwowych w całej Polsce, swego czasu uznała za zasadne wyróżnić mnie odznaką honorową za zasługi dla polskiej archiwistyki. Przecież pamiętamy, w jakich warunkach archiwum funkcjonowało i, i, i to był czas, kiedy ono było oddziałem Archiwum Państwowego w Szczecinie i kiedyś w latach dziewięćdziesiątych z panią profesor Darią Nałęcz umówiliśmy się, że realizujemy pewien wspólny program. Pierwsze to rozwój kadry. To postępuje świetnie, przecież pan Aleksander Rymar obronił rozprawę doktorską. Myślę, że wkrótce pokaże, że będzie walczył o kolejny stopień naukowy. Są osoby, które są zaangażowane, za, zaawansowane na tej ścieżce rozwoju naukowego. Rozwiązaliśmy ten podstawowy problem lokalowy na Grottgera, a więc udało nam się zrobić wiele i archiwum jest naprawdę świetnym archiwum gorzowskim, mimo że nie jest wielkie, bo ono nie jest wielkie na tle archiwum krakowskiego, śląskiego czy poznańskiego.
Ale teraz będzie miało godne warunki.
Będzie miało godne warunki, ale ono pokazało, że zasługuje na te godne warunki, bo poza tymi urzędowymi e, obowiązkami ustawowymi, a więc archiwowania dokumentów, przechowywania, konserwowania, udostępniania, archiwum gorzowskie Prowadzi bardzo szeroko zakrojony program naukowo-badawczy, program edytorski, wydawnictwa, konferencje, promocja historii i dokumentów. To jest, to jest naprawdę wielki kapitał i ono się wyróżnia bardzo pozytywnie i nie było trudno rozmawiać. Ja wspomniałem także w swoim, swoim wystąpieniu nieżyjącego już dyrektora naczelnego Archiwów Państwowych, pana Sławomira Radonia, świętej pamięci Sławomira Radonia, z którym byłem w bliskim kontakcie i kiedy ja w Senacie przeprowadzałem tę niełatwą poprawkę, bo dobrze wiemy, że w parlamencie poprawki nie są mile widziane, to on powiedział, zróbmy to i byliśmy u pana marszałka Bogdana Borusewicza z tą propozycją. To się udało i z tego się trzeba cieszyć. Wiele rzeczy można zrobić, jeżeli się wie, jak to zrobić. Widzimy piękną siedzibę Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Przecież też w tej sprawie i z ministrem Tomaszem Siemoniakiem wielokrotnie rozmawiałem i wkrótce przecież nowa jednostka ratowniczo-gaśnicza na ulicy, na ulicy Walczaka. To, to jak się tam jest w Warszawie, to po to także, żeby wspierać to wszystko, co tutaj można rozwiązać dla dobrego pożytku mieszkańców.
Na zakończenie niepolitycznie, panie senatorze, ja nie jestem, może to, co powiem, jest, będzie niepopularne, ale nie jestem kibicem żużla, ale chyba wczoraj e, Gorzów i Zielona Góra miała swoje święto, prawda?
No to była, można powiedzieć, kolejna odsłona Wielkiej Świętej Wojny. Potworne napięcie emocjonalne wyczuwało się na stadionie. <laughs> Można wręcz powiedzieć, że nad stadionem wisiały siekiery. Ta atmosfera była tak gęsta, że, że, że przed każdym startem ja miałem obawy o to, żeby, żeby oni dojechali, bo widać było, że to wszystko na takim poziomie napięcia emocjonalnego, że, że za chwilę może eksplodować. Dziwnie wyglądał pierwszy wiraż. No to, to, to ja nie wiem, czy, czy, czy ktoś tam e, przygotowując ten tor popełnił błędy, ale wydaje mi się, że tam były takie, takie doły na tym pierwszym wirażu, że w każdym biegu e, ktoś miał wielkie kłopoty z wyjściem z tego wirażu, a były też i upadki, nie? I były defekty. I to, to na przyszłość moim zdaniem trzeba zwracać dużo większą uwagę na bezpieczeństwo. To, to nie może być tak, że na pierwszym wirażu od razu się wchodzi i, i wpada się w jakieś dziury, które grożą, grożą bezpieczeństwu żużlowców. Przecież to jest sport wysokiego ryzyka i bez tego, jeżeli jeszcze coś tam na torze się dzieje nieprzewidzianego, no to o, o kraks, nie mówiąc o, o jakiejś tragedii, nie trudno. To trzeba, to na to trzeba moim zdaniem zwrócić większą uwagę niż dotychczas. No, zanosiło się na mocne wciry dla Falubazu. Aura pomogła im, sędzia po ósmym biegu przerwał mecz, miał do tego pełne prawo i, i, i tak chodzi o bezpieczeństwo.
Chodzi o bezpieczeństwo.
Po tej ulewie już tor nie nadawał się do jazdy, to nie było nawet o czym dyskutować. Osiem punktów tylko przewagi Stali, no to jest i dużo, i niedużo. Myślę, że Falubaz Będzie dobrze się przygotowywał do rewanżu i jeszcze wszystko przed nami. Dobry mecz, szalone emocje. Miałem okazję widzieć tę trybunę Falubazu, fantastycznie przygotowana ekipa, no, doping niewyobrażalny. No, nasi kibice, oczywiście było ich znacznie więcej, pewnie, pewnie ze trzynaście tysięcy, tamtych nie wiem, z tysiąc może więcej nie. Ale, ale jakby stopień zorganizowania znacznie mniejszy po naszej stronie niż po ich stronie. Trzeba być dobrej myśli. No, rewanż będzie nie mniej emocjonujący w Zielonej Górze.
Czas pokaże, kto wyjdzie zwycięsko ze świętej wojny. Czy Gorzów, czy...
Wygrają lepsi, ale czasem też w sporcie, tak jak i w życiu, odrobina szczęścia nigdy nikomu nie zaszkodziła.
Trzeba mieć szczęście.
Życzmy naszym tego szczęścia w rewanżu.
Dziękuję bardzo, panie senatorze, za przybycie do studia.
Dziękuję, panie redaktorze.
Henryk Maciej Woźniak, senator Platformy Obywatelskiej, kandydat na posła, był państwa moim gościem. Dziękuję bardzo.
Numer dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo. Do widzenia państwu.
Dziękuję bardzo. Krzysztof Bąk, do zobaczenia.